Siemano z tej widzowie, witam was na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać na serwerze takim moim, jak widzicie niestety teraz Miki nie gra. Ja właśnie gram na jego koncie, bo tak jakby powiedzieć, można powiedzieć, że no właśnie ja gram na jego koncie. No i właśnie jeszcze jest ze mną chyba Jasiu na serwerze, no i właśnie on też ze mną właśnie gra, Jasiu. No i właśnie Jasiu em, też ze mną gra, no i właśnie em, Jasiu ze mną gra, no i właśnie w sumie... No, nie wiem, w sumie właśnie ja gram z Jasiem, właśnie Miki też tutaj jest, Miki tam gdzieś poszedł, no i właśnie ja teraz gram na jego koncie, bo pozwolił mi, no i właśnie gramy na moim serwie. No i właśnie ja postaram się na jego koncie wbić jak najwięcej różnych takich rzeczy, postarać się zro zrobić dużo rzeczy. Jasiu wie o tym, że gram na jego koncie, no ja postaram się złamać, nie wiem, zdobyć... Yy... Przepraszam, odciszył mnie coś. No, no i dobra, po prostu mamy taki plan zdobyć po prostu jak najwięcej rzeczy na tym koncie u Mika, po prostu mamy plan zdobyć jakieś diaksy czy coś takiego, żeby po prostu zrobić mu taką niespo... Ej, co jest? Co jest?
Oddawaj itemy.
Do, dobra, spokojnie, ja nic nie mam, zaczekaj, oddaję ci. Co jest?
Oddawaj wszystko. I idziesz za mną.
Spokojnie, ja nic nie mam, spokojnie. Już ci oddaję, a mogę jedzonko zachować czy nie?
Um, Okej, no dobra.
Masz. Proszę, nie zabijaj mnie, proszę.
Okej.
Jeszcze masz moją łódkę. Proszę, nie zabijaj mnie, nie.
O, dobra. A, chodź za mną, albo inaczej, albo inaczej cię zabiję.
Po co? Po co? Dobra, idę.
O, chodź za mną.
Idę, no idę za tobą.
A, a jak spróbujesz tylko uciekać,
No nie spróbuję uciekać, spokojnie. Ale czego ty ode mnie chcesz? Co ja ci mam dać?
e, nie, spła- nie spłacałeś d- długo długu.
Nara? Nara.
Ej, bo cię zabiję.
Nara. Siema. Ja uciekam. O nie! Nie, nie, o nie.
Pró- spróbujesz uciekać?
Czemu ja maczetą? Zostaw mnie, zostaw mnie. Nie, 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 nie. Nie, nie, zostaw, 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 nie, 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 zostaw, zostaw, zostaw. Zostaw. Woda, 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 proszę, proszę, proszę. Ej, dobra, poddaj się, poddaj się, poddaj się, poddaję się.
Dobra, ma, masz iść za mną.
Poddaję się.
Ma, ma, masz iść, rozumiesz?
A, dobra, zostaw, zostaw, zostaw. A zaczekaj, zaczekaj, nie mogę cię jedno życie, mogę coś zjeść, ja mogę coś zjeść.
Idź za mną. Jest tak, jest taki.
A zaczekaj, a mogę sobie zabrać stalaktyt, bo to jest moja ulubiona rzecz.
No okej.
Dziękuję. Teraz jak, jak zbiorę sobie stalaktyt, to już nie jestem smutny, wiesz? Dobra, i gdzie ja mam iść?
Chodź za mną, za mną.
No.
Idę.
I jak, jak spróbujesz uciekać, to już nie będzie litości.
Dobrze, dobrze. Gdzie my mamy iść?
Do, do więzienia.
Dobra.
Chodź.
Do, do jakiego znowu więzienia?
Zaraz ci powiem.
Spokojnie, ja tutaj, ja tutaj chilluję bombę, spokojnie. Spokojnie. Jasio Gamer, spokojnie. Co ty chcesz mi zrobić w ogóle? Ja tutaj ci wszystko bezlitośnie oddałem, a ty co?
Dobra, a więc um, masz iść za mną.
Dobra, no idę, spokojnie, spokojnie.
Ej, co ty robisz?
Ej, no, ja chcę się napić wody, bo muszę się odszy- odsycić, wie pan.
Tak.
Wie pan jak to, znaczy czemu ja na ciebie mówię pan? Albo w sumie, dobra, nie wiem. Zemszczę się jeszcze na tobie, zobaczysz.
Oj, no nie, no nie wiem, no nie wiem, czy dasz radę uciec w ogóle z tej bazy.
Zobaczysz, mam psychę, mam psychę. Zobaczysz, ale jesteś nubem, że mnie chcesz uwięzić. Niemiłe z twojej strony to jest. Gdzie ty?
Po tej górze masz iść. Gdzie ty jest?
Mam, dobra, idę, spokojnie, wiem, wiem, wiem gdzie. Idę po tej górze tam, no. Gdzie ja mam iść cały czas do przodu?
Tak.
Dobra, spokojnie, idę, chilluj bombę, panie. Gdzie ja mam iść? Co to jest? Czemu to jest bedrock?
Właśnie tutaj ten. Ma, masz jedną perłę?
Co?
Mam ci dać?
No mam perełkę, mam perełkę.
No to chodź tu.
O, mam ci resztę oddać, rozumiem.
Jedź.
Mam ci resztę oddać.
Tak.
<laughs> Nie.
Jeszcze masz jedną. A nie, chyba coś mi się przywidziało.
Muszę ci oddać wszystko.
Tak, tą perłę też.
No, no proszę.
Nie, to, to jest twoja ucieczka. Nie, nie możesz mieć pereł.
Dobra, już ci oddaję. Ej, co jest? Skasowało się.
Serio?
Dobra, masz perłę.
To jest perła?
No tak! No ja już naprawdę nic więcej nie mam, nie wiem.
Do, dobra, może zmieniamy tekstur.
Takiego teksturpaka miałem chyba. Dobra, ja sobie tu butterflyuję. Dobra, nie wiem. Idź pan.
Okej, a więc...
Ja sobie... Ja sobie tu będę w więzieniu. Nie wiem, co ja mam już zrobić kompletnie. Cze, idź sobie, trochę prywatności by się przydało, nie?
No dobra. A więc ja idę do wioski i później do ciebie zaklądnę.
Trochę prywatności by się przydało. Dobra, co? Takie coś. O dobra, on teraz mnie nie słyszy, bo ja się wyciszyłem. Ale dobra, zrobimy sobie łódkę. Dobra, i zachowajmy sobie jeszcze może troszkę drewna. Albo dobra. Ym, teraz po prostu postarajmy się stąd wyjść. Dobra, udało się. Musimy teraz tą łódkę rozwalić. Proszę, rozwal się. Dobra. Rozwalmy sobie jeszcze crafting i w jego bazie, gdzieś w bazie villagerów jest taki kilof netherytowy, więc musimy ten kilof netherytowy po prostu sobie zebrać. Na chillku musimy go sobie zebrać, więc dobra, widzowie, chodźmy, po prostu chodźmy.
Chodźmy sobie.
Okej, a więc może pójdę sobie do kowala.
Dobra. On po- powiedział, że on idzie do kowala. Musiałem trochę zawczyć, ale dobra. Więc dobra, o, tam mamy trzciny, ale w sumie trzciny nam nie są przydatne. Oj, uważajmy, żeby nam się H P też nie rozwaliło. Ale dobra, więc idziemy sobie do takiej jednej bazy. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy, bo będzie po prostu lipa. Ale dobra, mam pomysł, jaką, jaką by tu zrobić na nim kampę, dobra. Nie, on tam jest, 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 on tam jest. O nie, on chyba ukrył ten kilof u kowala.
Do, dobra, a więc zaraz em, będę em, szedł zobaczyć, co tam u niego, bo em, w tej wiosce nie ma nic ciekawego.
Dobra, mam nadzieję, że on tu przejdzie. Widzę jego nick tam jest, słuchajcie. Dobra, ja się składam. Dobra, słuchajcie, on tam idzie sobie. Niech on sobie po prostu idzie. Dobra, idzie. Dobra. Kurde. Nie.
Okej, jeszcze przedtem pójdę sobie em, do em, starej willi mojego kolegi właśnie, który em, teraz jest w więzieniu. I posprawdzam, co on tam miał w ogóle.
Mam pomysł, widzowie, mam pomysł. Plan, widzowie. O nie, noc się robi. Noc się robi. Musimy szybko iść do naszej bazy, bo on chyba się szczai. Dobra, idziemy. Dobra. O nie! Maksymalnie dzień się zrobił. X D nie wiem jak. Chyba ja mam magiczne czary, ale dobra. Idziemy sobie w takim razie, widzowie, em, do naszej bazy. Bo po prostu...
Okej, a więc em, idę teraz zobaczyć, co tam się u niego dzieje.
W sumie do jakiej bazy? Czemu ja mówię do bazy? Mam nadzieję, że tu... Nie wiem, jak ja mam tam wejść. Jak ja mam tam wejść? Tu się nie da łódki postawić! Nie no, dobra. Rip jest. Nie no, jak ja tam mam wejść, co? Nie no, dobra, widzowie, przechlapane mamy. O! Może jakoś tam... Nie no, czemu ta łódka? Nie no, jak on tam ma później przyjść? Dobra, nie no. Wjeżdżamy tam. Wjazd robimy. Nie no, ja tam... Nie, nie da się tam wjechać łódką. Jakbym... Hmm, kurde, jakby to zrobić? O! Tak! Jestem, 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 jestem.
Chwila, widzowie. O, dobra.
Okej, a więc idę już właśnie do niego i zobaczymy, jak co tam się u niego dzieje.
Nice, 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 nice. Udało się, udało się, widzowie. Wjechaliśmy jakąś łódką, nie wiem jakim cudem. Dobra, zaczekajmy teraz na niego, aż on tu przyjdzie i zobaczy. Łysy mu się zrobi. Nawodnijmy się, widzowie, trzeba się nawadniać. Pamiętajcie o tym. Pamiętamy i robimy.
Okej, ju, już go widzę w, ty, w tym więzieniu z Bedrocka. <laughs> Zobaczmy, jak się czuje. Siema, jak się czujesz w tym więzieniu? Co, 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 czy ty miałeś zbrojkę?
Tak, przepraszam, przyszedł mi tutaj creeper i mi dał.
<laughs> Ja, jak, okej.
<laughs> Nie no, tak na serio to nie wiem skąd, nie oddałem ci jej, tak naprawdę szukałem cię, ale ci już oddałem, spokojnie.
Okej.
To, co to, co to ma być? Dobra. Ej, ty idź sobie, ja tutaj cały czas chilluję bomba ogólnie. Jak chcesz, mam, masz jednego babsztyka.
No dobra.
Ej, nie, idź, idź sobie stąd. Idź sobie, ja cię nie lubię. Nie lubię cię.
Nie lubisz mnie?
Nie, idź sobie. Ej, dobra, trzy życia, trzy życia. Chill bomba, chill bomba. Dobra, weź, idź.
Okej.
Ej, bo słyszałem, że u Kowala coś tam jest, nie wiem. Idź, bla, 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 T D, idź sobie.
Ja sprawdzałam kowala, ale do, dobra, dobra.
Dobra, idź no! Trochę prywatności, człowieku, co?
W, wrócę do ciebie um, przed w nocy, w nocy, w nocy.
Dobrze, dobrze, człowieku, mały. Nie, co ja zrobiłem? Ale ze mnie, ale ze mnie dzban, po prostu widzowie, co ja zrobiłem? Przez przypadek tam postawiłem łódkę, ale dobra. Tu miałem postawić, dobra. Teraz mam dwie łódki, widzowie. A teraz będzie dla niego łódeczka piękna. Ale nie wiecie co, ja mam pomysł. A może gdybyśmy tam jego wzięli? O, jakimś cudem, gdybyśmy jego tam wzięli, tak. A może zróbmy tak, widzowie, że jakoś tutaj damy jemu malutką bazę. Czy dam się tam perłą tepnąć? Kurde, tam się nie da wejść, ale jakoś musimy tam wejść. Czekajcie, przez chwilę po akcji. Proszę, jestem widzowie, musiałam pójść sobie po marchewkę, ale dobra. <laughs> Nieważne czemu po marchewkę, ale dobra. Widzowie, jestem, nie wiem co on robi, po prostu ja chciałem jakiemu wbić różne poziomy i nagle przyjdzie i nagle widzi, że nie ma w ogóle poziomów, bo po prostu przyszedł do mnie ten gnom i po prostu powiedział, że muszę mu wszystko oddawać. No po prostu ja nie wiem co mam zrobić, no ale dobra, widzowie. Więc tak, najpierw musimy, skoro mamy tę łódeczkę piękną, w sumie nie wiem po co mi ta łódeczka, ale teraz na razie nie jest nam potrzebna.
Ale dobra. Więc musimy...
Okej, a więc, okay, a więc ja właśnie um, idę sobie do um, bazy um, Igora i może go okradniemy.
Musimy jakoś... Musimy jakoś mu rozkazać, żeby on tu wszedł, ale kurde, jak? Może powiemy, żeby wszedł do mnie. Ale to będzie nie, ale się nie da nabrać. Do więzienia stalaktytu tak będziemy u, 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 będziemy odbiegać od niego i nagle zrobimy mu takie więzienie stalaktytu i zrobimy jemu spawna w tym więzieniu. Tak, i będzie cały czas w tym więzieniu. Dobra. Co ja mam pomysł? Kurde, skoro mamy ten kilof, to musimy zrobić głęboką taką dziurę. I tam zrobimy stalaktyt w tej dziurze. I on po prostu spadnie do tej dziury, widzowie. No i po prostu jak on spadnie do tej dziury, to zginie i zrobimy mu tam spawna w tej dziurze, albo nie do lawy. Tak, i spalimy jego itemy, ale to będzie koks. On się tak zrage'uje, że on po prostu wyjdzie. Nie będzie miał żadnych itemów, no i po prostu dupa będzie u niego. Po prostu tyle powiem. Po prostu spalą mu się wszystkie itemy. No i po prostu tak się zrage'uje. On nie będzie mieć żadnych itemów, więc nie będzie mieć żadną, w ogóle żadnej przewagi, widzowie, więc po prostu dobra. O, tak, jeszcze troszkę może wykopmy na wszelki wypadek, żeby na, na pewno bym wiedział, że to jest okej. Dobra, i tutaj damy stalaktyt. Dobra, zaczekajcie, ja jeszcze stąd wyjdę sobie, widzowie. Kurde, czy on się zabije na takich małych stalaktydach? Oj, nie wiem, nie wiem. Widzowie, ja bym sobie tutaj wyznaczył spawna. Zrobiłbym spawna, ale dobra. Musimy jeszcze jakoś powiedzieć jemu, żeby on zrobił tu spawna. Tylko jak? O nie, widzowie, nic nie widać. Ja mam jakieś pochodnie. Nie mam żadnych pochodni, dobra. Po prostu musimy jakoś stąd wyjść, widzowie. Jak, jak stąd wyjdziemy, to wyjdziemy. No tu jest naprawdę ciemno, więc wątpię, żeby tu cokolwiek zobaczyć. Ale dobra, postaramy się jak najszybciej stąd uciec. O, dobra, tak, uciekliśmy.
Okej, musiałem zabrać um, trochę ziemniaków.
Może pójdźmy po więcej stalaktydów.
Za, za niedługo w sumie pójdę zobaczyć, jak on się ma w tej celi, bo mówiłem,
Albo nie, zginie tak, na stówę zginie.
mówiłem, że um, mówiłem właśnie, że um, wrócę do niego um, w nocy, ale tak naprawdę oszukałem go i wrócę trochę wcześniej, a więc... Cisza.
Widzowie, sam zginęł.
Dla, dlaczego on zginął? Ej, to przez te stalagmit.
Nie, dobra, skapnął się. Dobra, nie no, koniec. Dobra. Widzowie. Nie no, to jest koniec. Musimy, potrzebujemy krzesiwa, ale nie mamy krzesiwa.
On tam jest.
Co, co robić, widzowie, co robić? No dobra, jakoś uciekliśmy. Ale dobra, on pewnie chciał mnie tam uwięzić.
Ej!
Co? Spadaj! Nie no, widzowie, on tutaj biegnie, potrzebujemy krzesiwa, potrzebujemy krzesiwa. Może do magazynu jego, do magazynu. <laughs> Dobra, poddaję się, poddaję się, poddaję się. Poddaję się.
Uciekłem.
Przez przypadek spadłem do stalagmitu. No tak, uciekłem.
Hmm.
Ale wiesz, co ci powiem.
Hmm. No.
A czy masz, masz żelazo? Masz żelazo?
Chwila.
Ej, nie klep, mało życia, mało życia!
No.
Mało życia. Ej, gościu.
No słucham.
Dobra, widzowie, teraz ja cały czas ginę, nie wiem czemu. <laughs> Ale to jest bez sensu. Nie no dobra, wyznaczmy mu gdzieś spawna. Może zróbmy mu spawna w tym czymś, żeby cały czas tam spadał i po prostu ginął. To będzie mega kozacko. Więc tak iż zrobimy. Więc tak iż zrobimy. No i dobra, widzowie, niestety ja zginęłem. Jak widzicie, ze mnie itemy nie wyleciały.
On znowu zginął.
Nie wiem czemu, ale zrobimy tak, że patrzcie, widzowie. Zaraz wyczaruję jakby gamerule keep inventory true, bo my mamy, że, jest, że nie wypadają z nas itemy, ale jak wyczaruję, bo można wyczarować. <laughs> Można wyczarować. Widzowie, dobra. Zrobimy jemu trapa.
<laughs> Jakie ja śmieszne kostki normalnie.
Dobra.
<laughs> Jakie ja ale jest.
Nie no, widzowie, to jest po prostu... Zaczekajcie, muszę chwilę połapczyć. No co to jest? Dobra. Dobra, widzowie, teraz właśnie wyczarowałem, bo musiałem niestety pójść ustawić, bo gramy na serwerze Aternos i musiałem zrobić, że wypadają itemy. No i teraz po prostu zrobimy na niego taki trap, że jak on tu przyjdzie, to spadnie na stalagmit, no i po prostu nie będzie mieć itemów już. Weźmiemy od niego itemy i go po prostu my go uwięzimy w tym bedrocku, bo mamy jeszcze perełki.
Nie wiem skąd. <laughs> Ale go uwięzimy. Więc teraz on będzie naszą ofiarą. Więc dobra. On pewnie tutaj idzie, więc my musimy go tak nabrać, bo on tutaj podszedł i sobie wyznaczył spawna. Jak sobie wyznaczy tutaj spawna? No i zginie. No to będzie się cały czas respił. Więc dobra, my takiego na nim trollka zrobimy.
Gdzie on jest? Widzę go.
O nie, on idzie tu. O nie, pomóż mi, mamo, pomóż mi, mamo. O nie, siema, ej, dobra. Gościu, ej, dobra, stop, poddaj się, poddaj się. Poddaję się, poddaję się, poddaj!
Wiedziałem, że to była pułapka.
<laughs> Dobra, gdzie ty jesteś?
Czego chcesz?
Dobra, ej, dobra, oddam ci ten dług. <laughs> Oddam ci ten dług. Dobra, tylko może co wie, wiesz co? Najpierw może ja do ciebie pójdę i najpierw może pójdźmy się przespać. Zaczekaj. Gdzie ta góra? Ej, tepnij mnie do siebie.
Ale śmieszne kotki.
O, co się stało? Nie wiem, co się stało, ale dobra.
I co ty tutaj robisz?
Więc dobra. Teraz patrz, pójdźmy spać, ale dobra, pójdź spać, pójdź spać, pójdź spać.
Czemu?
Pójdź spać, no, bo żeby był dzień.
No dobra. Ale ty najpierw śpij.
Ale ty musisz, bo ja nie mogę, bo ja mam sobie ten.
No dobra.
Dobra, śpisz?
Tak.
Nubek. O nie, pająk mnie klepie. O nie, widzowie. O nie, o nie, musimy zabrać z niego itemy. Pająk mnie zabije.
Co ty sobie myślałeś, że ja co?
Pająk mnie zabije.
Co ty, co ty sobie myślałeś, że, to, że ja cały czas się będę to odradzał, a ja straciłem spawna.
Dobra, widzowie, gamerule. Dobra, widzowie, robimy sobie gamerule. Nie, robimy sobie game mode kreatyw. No nie, ten pająk będzie mnie jeszcze wiedźma. Nie mogę, dobra, uciekam. Nie goni mnie, stary. Co ty robisz? Nie wierzę, dobra. On pewnie jest w wiosce, więc nie, on pewnie jest w wiosce.
Teraz jestem duchem.
Nie, on, on jest na stówę w wiosce, ty jesteś w wiosce.
Teraz jestem duchem.
Ej, ty jesteś w wiosce, nie? On jest w wiosce. I zbiera sobie drewno, a więc dobra, ja po prostu postaram się tam... I zrobisz mi gamę mody kreatyw? <laughs> Zrobisz mi gamę mody kreatyw?
Tak.
Dobra, widzowie, i on już nie ma itemu, bo jego itemy zginęły.
No!
<laughs> Nie wiem jakim cudem. Zaczekamy pięć minutów i pięć minutów <laughs> i się zniszczą.
Nieprawda.
Więc widzowie, zostawcie łapkę w górę, a my już kończymy. Więc jak widzicie, o nie, chciałem zabrać jego item. Więc widzowie, ja już wygrałem totalnie ten odcinek. Teraz my go tam jeszcze musimy zabierać. Ale co ty robisz? Jak ty wypiszesz? Nie! Co ty robisz? Nie rób mi game mode kreatyw. Co ty robisz? <laughs> Zginął przez zombie.
Zginął przez zombie. Dobra, widzowie, wiecie, co ja sobie robię? Ja sobie robię masło, ja sobie robię masło. Tak robimy, tak robimy. Idziemy.
Mama.
Dobra, widzowie, więc ja już zabiorę jego itemy. Zabiorę sobie, więc jak wiecie, ostatnio dostałem czwórkę z geografii z kartkówki. Więc widzowie, ej, dobra, daj mi kreatywa. <laughs> Nie no, żartuję, nie mamy tu kreatywa. Ale dobra, widzowie, ten odcinek był mega kozacki, zostawcie łapkę w górę. Cześć!